Siemano w kolejnym filmie u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy oczywiście gospodarstwo po dziadku, kolejny dzień kolejnej waszej ulubionej serii, chyba zaraz po postępowym, albo nawet i ona jest wasza ulubiona, także napiszcie hashtag ulubiena, <laughs> a wam przypnę serduszko do tego komentarza. Pamiętajcie, aby wbić do mnie na Instagrama, bo piękny wóz konny będzie wydany na 10,5 tysiąca osób na Instagramie. Brakuje aktualnie jakieś 250 osób do wydania tego, także każdy jak założy konto będzie git i będzie konkursik, na co? Najprawdopodobniej na 100 zł PaySafeCardem, albo 100 zł przelewem, albo PayPalem, jak to będzie wolił. Po prostu będzie stówka do wygrania, żebyście sobie wydali na co tam będziecie chcieli, bo nie chcę robić konkursów na żadne klawiatury, myszki czy coś takiego, bo po prostu no, za tą stówkę możecie sobie kupić co tam będziecie chcieli. Dobra, co w dzisiejszym odcinku mordziaty będziemy robić? A no właśnie, będziemy sobie jechać po nasz nowy ciągnik na gospodarstwie. Zostawcie oczywiście też łapeczkę w górę na start i subskrypcję, bo leci po 55 tysięcy widzów, brakuje niecały 1000, także fajnie. Gdzie jest nasz Golfina? Woluju, a gdzie jest golf? A, golfa tam przestawiłem, dobra. Pojedziemy sobie tamtędy. Jedziemy sobie po nowy ciągnik i dzisiaj zaczynamy akcję nawozy. To będziemy sobie robić też nowym ciągnikiem. On po akcjach nawozach od razu, tak jakby, no może nie tyle, że wylatuje z gospodarstwa, ale idzie do naprawy. Bo jest, no, jakby to powiedzieć, czekaj, muszę te pedały dostosować, żeby mi teraz to nie oberwało się. No i chyba powinno być git. <laughs> Dobra, tam, no i się urwało. Dobra, lecimy sobie po golfa. Znaczy golfem sobie lecimy po nowy ciągnik. I on od razu po nawozach najprawdopodobniej się pożegna z naszym gospodarstwem, żeby dać go do mechanika i gdzieś tam opryski zrobimy jeszcze Władkiem. Władimirca też będę chciał odremontować, żeby to wszystko ładnie wyglądało i najprawdopodobniej rozrzutnik będę chciał też remontować. No tak powiem wam tak szczerze, tych remontów troszeczkę na gospodarstwie będzie, bo gdzieś tam pieniądze są i sobie kupię jakiegoś grata kombajn, żeby mieć swój. O Boże, jak tym się jeździ ciężko, nawet na kierownicy się tym ciężko jeździ, bo tylko puszczam hamulec, znaczy puszczam gaz i od razu ten samochód hamuje tak gwałtownie. Nie jest to jakoś chyba dobrze zrobione. Akurat cena za ten ciągnik jest bardzo przyzwoita, bardzo niska. Pewnie się zastanawiacie, Heros, ale dlaczego jest taka niska? <laughs> Jak zobaczycie, jak wygląda ten ciągnik, to sami po prostu będziecie wiedzieli. No myślę, że jakieś tam 4000 włożymy w naprawę, żeby to wszystko, wiecie, śmigało, żeby tam powymieniać większość części i powinno być git. Jak widzicie, przyczepa dalej stoi, jeszcze się nie zajął tym wszystkim. Ale tutaj ktoś mu przyprowadził od tego do remontu, a ja mówię, a to wezmę. Później mu też oczywiście przyprowadzimy, ale na razie niech robi przyczepę, bo jak widzicie, kompletnie nic z nią jeszcze nie zrobił, także nie mamy za bardzo przyczepy. A kupujemy tego grata, znaczy ja już go kupiłem tak dokładnie. No kabiny nie ma tutaj, no <laughs> rdza bardzo wychodzi, jakieś przebarwienia. Tutaj to jest najbardziej tragiczne, bo jak widzicie, o ta maska i ten cały środek, no pasowałoby to wszystko odmalować na jakiś szary kolor, wyczyścić to wszystko. Błotników też nie ma, trzeba będzie błotniki jakieś dokupić. No i te koła, no też te tylnie koła tak nie będą wyglądały, bo jak dla mnie one są tragiczne po prostu i są chyba troszeczkę bardziej wąskie. Dobrze siedzenie jest. Odpalił, rewelacja. Dobra, jedziemy sobie na gospodarstwo.
Po golfa sobie później przybiegnę. Albo przyjdę sobie wieczorem. Jakoś to po prostu trzeba zrobić. No i tak, dokupiłem sobie jeszcze mordokrowę. Heros, ale po co ci dwie krowy, jak miała być jedna? Dlatego, że tam pisaliście mi, że one się będą szybciej rozmnażały, także moim zdaniem jest to dobra wersja dla mnie, żeby one się po prostu rozmnażały i żeby mieć więcej tych krówek. No jakieś tam, wiecie, na razie to wszystko będziemy kupować, bo też nie mam ani kukurydzy, żeby kiszonkę zrobić, nie mam maszyn do tego, ale niech będzie. Na nowej serii, na postępowym jutro zobaczycie fajny odcinek i dzisiaj już chyba był ten odcinek, bo raczej nie wiem, który będzie pierwszy, czy będzie najpierw gospodarstwo po dziadku, a później będzie wydany Ursus C330 do farminga, no to będzie, wiecie, tam minutowy film chyba z przedstawienia tego właśnie ciągnika, także zapraszam do oglądania, do pobierania, jeżeli ktoś chce, bo ta 30 no chyba o 12 była wydana, a ten film macie standardowo o 15, o 18 live, także tak co 3 godziny z Herosem, o, wtorek z Herosem, <laughs> tak możemy to nazwać. Ja sobie dojadę na gospodarstwo, podepniemy sobie od razu rozsiewacz i polecimy sobie na te pola pierwsze, na których mamy coś chyba urośnięte, chociaż też i po kolei bym się starał robić. Tylko że powiem Wam tak szczerze, że nie wiem, czy jeżeli dam sobie nawóz na pole zasiane, na którym jeszcze nic nie wyrosło, to co Wam mówiłem, te problemy z soją, że ona jeszcze tam nic nie kiełkuje ani nic. Czy ten nawóz mi się zaliczy jako nawiezienie pola, czy też nie. Trzeba będzie to wszystko ogarnąć i wtedy mniej więcej się po prostu dowiemy co i jak. Dobra, ja sobie bym tutaj, kurde belek, oczywiście otworzył bramicję naszą i bierzemy sobie nasz rozsiewacz. A ten rozrzutnik to niedługo też do naprawy damy, bo on... Trzeba go pomalować, po prostu kupić jakiś usługę, kupimy sobie. Ogólnie z tego wodę da się nabierać, czajcie? Z tego naprawdę działa, tylko beczkę trzeba mieć. Musiałem sobie beczkę pożyczyć od sąsiada, żeby dać krowom wody. To też może kiedyś obrządki zrobimy, ale to też wiecie, nie ma co jakoś za bardzo pokazywać tych obrządków, no bo to są tylko i wyłącznie dwie krowy. <laughs> Także za dużo tutaj odcinek by nam nie wyszedł, za długi. Dobra, ja sobie to podczepię, wałek chociaż działa w tym ciągniku, działa, także jest git. Oczywiście weźmiemy sobie go od razu do góry. Miałem pomysł, żeby wrzucać po tym, po... jak to nazwać, po takim pojedynczym, wiecie, worku do rozsiewacza i dopiero tak o sobie, wiecie, tak o się bawić przyjemnie, no ale tak to nam nie wyjdzie, bo trzeba po prostu tutaj zajechać i dopiero teraz wyjść, otworzyć wrota, no i ładować, po prostu podjechać i sobie to wrzucać. Akurat tu mamy nasionka, jak widzicie, tutaj mamy dla kurek jedzonko, a tutaj mamy nasz nawóz. Zwykły nawóz, nie ma on jakiegoś tam zastosowania, po prostu ten, znaczy to nie jest oryginalny farmingowy, tak wam też mogę powiedzieć. Jest to nawóz pobrany z jakiejś tam strony, tak samo jak i te nasiona, jest cała paczka tego, no ale dużo lepiej to wygląda po prostu, wiecie. Wiesz o co chodzi, rozumiesz, no nie? No i widzisz, ładuje się. Załadowany.
Załadowany, ale takie miniaturki w stodole to jeszcze nie było i nie będzie pewnie. Dobra, ja sobie to wezmę do góry. Nie bierze przodu do góry troszeczkę? Chyba nie, chyba jedzie elegancko. Pojedziemy sobie w pierwszej kolejności tutaj na te pola za gospodarstwem. Tutaj też one, no te landy są tak dziwnie zrobione, bo to nie wiadomo, czy to jest jako pole zaznaczone, to jest jako działka tak dokładnie. No też nie wiem, jaka jest szerokość robocza tego rozsiewacza, tak wiecie, względem pola, żeby sobie jakoś tak zajechać realnie. Nie będziemy oczywiście po kartoflach jeździć. No jaką szerokością to robi? Oluju. Powiem wam, że szerokość robocza tego rozsiewacza jest naprawdę rewelacyjna. Te kartofle to już tak są uschłe. Także sobie możemy po nich tam latać. Tak chyba nikt tego kopać nie będzie. Ty, nie, no to szerokość robocza jest naprawdę fajna tego rozsiewacza. Dobrze, że go kupiłem. Jak widzicie, taki nowszy troszeczkę jest ten lejek. Ale naprawdę fajnie, fajnie to wszystko wygląda i fajnie nim się jeździ. Nie jest jakoś bardzo obciążający, ogólnie spoko sprawa. Tak jak widzicie, dwie mućki. Ostatnio ta była kupowana, ta mięsna, a to jest ta krowa mleczna, żeby tam mleko nam dawała troszeczkę. No i to jest ogólnie baba, a to jest chłop, bo też mi to tłumaczyliście w poprzednim odcinku, że to Z i M to znaczy, że mężczyzna i kobieta. Bo jakoś plecy mnie bolą, czajcie? Jak tak siedzę codziennie przed kompem tyle godzin, to tu mnie tak jakoś plecy bolą w górnej części, także może jakiś dzień by sobie przerwy człowiek zrobił od tego nagrywania, no ale to jak sobie zrobię przerwę od nagrywania dzień, to i tak przed komputerem, znając życie, pewnie będę siedział, <laughs> także to raczej mi za dużo by nie dało. Trzeba po prostu albo sobie kupić jakieś wygodniejsze krzesło, albo sobie tą poduszkę brać i o tak o sobie siedzieć, żeby te plecy miały takie fajne oparcie. Jak widzicie, chwastów nam wywaliło. Tych chwastów tym urządzeniem takim, o teraz to się, o siedzi, możesz tak głowę jakby dać, o to. Chwastów nam wywaliło troszeczkę, ale niestety na to też nic nie poradzę, dopiero będziemy to pryskać od chwastów. Jak tam na tamtych polach też się mniej więcej one pokażą. Teraz nie wiem, o tak o sobie jakoś wjedziemy tutaj w ten przejazd. Tak jak ludzie mają ścieżki technologiczne, to im jest łatwiej to robić, tylko tyle, że ścieżki technologiczne to raczej się robi na takich większych gospodarstwach, a nie na takich malutkich jak my mamy na przykład, no nie, no bo ja nie widziałem, żeby ktoś mając, nie wiem, powiedzmy 3-4 hektary robił ścieżki technologiczne na swoich polach, a tam nam szerokości troszeczkę zabraknie. Jak widzicie, trzeba będzie jeszcze raz tamtędy po prostu przejechać i to dobrze zrobić. Dobra, git. I powiem Wam, że ubywanie, jeżeli chodzi o to, no to nie ubywa tak szybko ten nawóz, także też z tego powodu gdzieś tam jestem zadowolony, bo nie trzeba będzie dużo tego nawozu użyć na te wszystkie nasze pola. Wiadomo, że tu jeden rozsiewacz raczej nie pójdzie na wszystko, bo na tamtym polu też pewnie troszeczkę już no, ujdzie nam tego i tu będę musiał jeszcze przejechać, tak wyjedziemy akurat za tą oborą. Tutaj też kawałeczkiem, z tego co zauważyłem wcześniej, to nam nie zrobiło. Tu jest w ogóle tata? To drzwi... Nie ma tego akurat tutaj na tej kierownicy.
Ale teraz na dwa ciągniki to robota będzie szła jak głupia. <laughs> Miejmy nadzieję. Miejmy mordo nadzieję, dobra. Lecimy tutaj w lewitkę na to pole. I na tym polu sobie też damy oczywiście ten nawóz. Kurwa, kiedy te Ursusy od Krasia będą, o Boże. <laughs> Widzieliście ostatni post na tym? Na społeczności tej YouTube'owej. Kto nie widział, to zapraszam. I teraz chwila prawdy. Czy w ogóle jest sens to pole nawozić, jeżeli jest to zasiane po prostu? Tu jeszcze, tak jak mówię, nic nie wyrosło. Nawozi się, także jest git. Także wszystkie pola sobie zrobimy od razu nawozem. A jeżeli chodzi o pryskanie od chwastów, to nie wiem, czy będę to pokazywał. Też tego termita naszego, którego mamy na gospodarstwie, chciałem wyremontować. Także najprawdopodobniej sobie go gdzieś tam oddamy do remontu niedługo. Powiem wam, że pod górkę, mimo że górka jest lekka, ten ciągnik nie chce jechać. I tu jest troszeczkę to problematyczne. Ale jakoś to zrobimy, jak będzie wyremontowany, że będzie chciał jechać. Będzie wtedy latał jak głupi ten ciągnik. Naprawdę. Znaczy no naprawdę, no nie wiem, czy to się tak uda tak zrobić, bo mocy mu przecież nie dodamy, ale jakoś to będzie wszystko nowsze i może jakoś to będzie chciało iść. Może jakiś przedni napęd. W ogóle widzieliście kiedyś, żeby był przedni napęd w Ursusie C4011? Ja nigdy w życiu. W 60-kach to widziałem, że ludzie robili, ale w 40-kach to nigdy w życiu się nie spotkałem z tym, żeby właśnie nawóz był. Znaczy nawóz był, co ja gadam w tym nawozie? To się człowiekowi myli, bo jak się nagrywa cały czas te live'y po 5, 4 na przykład godzin, czasami nawet i ponad 5 godzin, później jeszcze odcinek nagrać, to naprawdę jest ciężka praca, moi drodzy, bardzo ciężka praca, siedzieć przed kompem i grać w gry. Wy sobie nie wyobrażacie, jaka to jest ciężka praca nawet. <laughs> Elegancko. Dobra, my sobie pojedziemy tam. Tu sobie koło bajorka wyłączymy go, tylko sobie tak o tak o zajedziemy. Takim szlaczkiem troszeczkę. Chociaż takim szlaczkiem jak sobie zajadę, to mi tam dorobi do końca. Czy też nie. Powinno przynajmniej. I lecimy sobie na kolejne pole zaraz, tylko ja nie wiem, czy nie pojadę sobie uzupełnić od razu tego rozsiewacza. Bo jak sobie go nie uzupełnię, to nie wiem, czy mi wystarczy po prostu tego, wiecie? Na kolejny kawałeczek, żeby tam sobie dojechać i na spokojnie to zrobić. Takie mijaki się w niektórych miejscach robią, bo po prostu całą szerokością nam tego, jak widzicie, nie załapuje. Sobie dojedziemy do końca. Dobra, ile my tego mamy? Mamy tutaj no 67%, także ja obstawiam, że nam wystarczy tego nawozu, ale jednak profilaktycznie bym sobie tego dołożył, bo i tak najwyżej nam zostanie w lejku, albo się po prostu to wysypie. Lejek i tak stoi pod wiatą. Czy to wiata taka? No wiata w sumie, no bo to wiecie, zadaszenie jest. Także sobie będziemy mogli ten nawóz na spokojnie zostawić.
Kurde, tak jakoś średnio się rozpędza ten ciągnik, wiecie? I tak dziwnie te obroty łapie, tak... Tu jest raczej coś zwalone w tym silniku, trzeba będzie ten silnik chyba też naprawiać. Ciekawe, jakie to będą koszta tego wszystkiego, no ale kupiliśmy grata i zrobimy z niego pięknego Fiata. <laughs> Dużo w ogóle tego z tej palety tego poszło, no kupiłem sobie 3 palety tego, ale to z tego co widzę to mi tyle aż nie pójdzie. Lecimy sobie na kolejne pole. Matole, normalnie. Ale rymy w dzisiejszym odcinku, o Boże. O Boże, ale rymy. No i pod górę, tak jak mówiłem, ten ciągnik ma problemy nawet z takim lejkiem. No wiecie, tam trochę tego obciążenia jest. Nie wiem, ile on ma dokładnie pojemności, ten lejek, zaraz wam powiem. No 400 litrów, czyli tam 400 kilo jakby ciągnik sobie musiał, no może nie tyle ciągnąć, co jednak targać pod tą górę, bo to jest wszystko jednak w powietrzu. Także jak widzicie, naprawdę, naprawdę ma leciutkie problemy. No jest Ursus tam, nie wiem, 40 ma chyba powiedzmy ze 40-50 koni, coś w tych przedziałach, bo raczej wątpię, że ona ma 60 koni. Na pewno też 30 nie ma, <laughs> także gdzieś taki przedział 40-50 koni na pewno ma ta 40. Ile tu już koni uciekło z tego bolida, to nie wiem. Tu chyba też będzie to nieurośnięte, a dopiero następne pole to będzie właśnie z pszenicą. Mamy dwa pola z pszenicą, tutaj mamy kartofle i mamy trzecie pole chyba dwa z soją. Tak, już wiem, już to ogarnąłem. Jeszcze chyba łąkę będę kupował, wiecie, żeby tu wszystko mieć dla krów. Tu łąkę też widziałem taką malutką, no dużo nam tego nie trzeba w każdym bądź razie. Dobra, uruchamiamy i lecimy. To chyba na 3 razy będę robił to pole, bo nie wiem, czy na raz mi to wyjdzie, wiecie. Tak, żeby się tutaj nie męczyć, sobie po prostu na 3 razy przejedziemy. To z powrotem i z powrotem. A łące, jeżeli chodzi o tą łąkę, to o tej omówiłem. Ona jest tutaj po prawej stronie. Zaraz zresztą ją będziecie widzieć. Patrz. O, taka łąka. No nie jest jakaś nie wiadomo jak duża, tu może tam trochę belek by nam wyszło. Byśmy jakąś prasę sobie pożyczyli, albo ktoś by nam sprasował, no żeby mieć tego siana troszeczkę dla tych zwierząt, no bo jednak to się po prostu przyda. Kiszonki na razie nie robić, bo nie mamy jak, ale kosiarkę mam, to po prostu można sobie gdzieś tam to jakoś dobrze wykorzystać, prawda? Akurat na 3 razy nam wyjdzie. A tędy sobie i tak nie przejedziemy, bo to jest ogrodzenie. Też o tym zapomniałem, to nie jest moje ogrodzenie, nie ja to stawiałem, jakby ktoś pytał. Ale tak czy siak ktoś tu się po prostu ogrodził. Zostanie nam pewnie środeczek, taki jeden malutki przejazd. Pojedziemy od tej strony, żeby to było lepiej widoczne.
No i bardzo prawdopodobne, że nam taki malutki przejazd zostanie, tak <laughs> dokładnie, jakbym jechał troszeczkę bardziej z tamtej strony i tu troszeczkę tak, to po prostu byśmy wszystko na raz robili, ale że się ustawiłem tak, jakbym chciał, a nie mógł, to jest jak jest. Dobra, znowu ma ciągnik problemy, żeby podjechać po prostu pod górkę. Przez co idzie nam więcej nawozu, no bo ten wałek pracuje z taką samą prędkością, czyli to rozrzucanie, ten wyrzut taki jest z taką samą prędkością. Ciągnik jedzie wolniej, czyli po prostu więcej tego nawozu nam się rozrzuca na daną powierzchnię pola, prawda? Czyli to już mamy raz, dwa, trzy, oto czwarte pole, jak zrobimy na odcinku, na pewno zrobimy, bo to już jest za 4 minuty odcinka. No i tam może nawet jeszcze na piąte uda się nam pojechać, to byśmy wszystko na jednym filmie zrobili. O Boże. No to opryski to pewnie będzie podobnie, jak będziemy robić od chwastów, że po prostu wszystko na jednym odcinku zrobimy. Kombajn widziałem taki troszeczkę grata bardzo, ale też może coś się uda odnowić kiedyś albo po prostu wymienić, jak tu się nie będzie dało już cokolwiek z nim zrobić. Widziałem, też ma właśnie ten chłop sprowadzić tam do siebie, do sklepu, bo takie graty lubi sprowadzać, on sobie odnawia i ludzie tam czasami kupują albo kolekcjonerzy, albo osoby, które chcą po prostu sobie to mieć na gospodarstwie, prawda, i sobie z tego korzystać. A ja taki jestem, bo ja takie maszynki lubię. Także gdzieś tam na takich będziemy sobie grali. Dobra. No i tak jak mówiłem, jeden ostatni przejazd. Środkowy. Tu nie wiem, czy na co nie... Wow, czy na co niektórych polach nie będzie nawiezienia tak czy siak 100% po tym jednym przejeździe. To na którymś chyba polu ja miałem zasiane w ogóle coś, ja to chyba agregatem zrobiłem, czy tam bronami, to tam już będzie 50% nawiezienia z tego co pamiętam. No i tutaj, tylko nie wiem, może to na tym było? Bóg wie. No i na tamtym jednym to na pewno, bo tam widzieliście, było 66% nawiezienia, takie tam bajerki. Dalej jednak na szczegóły czasami trzeba zwracać uwagę. A bo tu jest droga polna, patrzcie, tu jest w ogóle droga polna. Serio, tu jest droga polna <laughs> za tymi. Ja nawet nie wiedziałem, pociąg jedzie, patrzcie, w oddali. Tam pociąg w oddali, a my sobie robimy tutaj gratami takimi, to jest życie. I tak to leci na tej wsi. <laughs> I cyk. I mamy kawałeczek pola kolejny zrobiony. Lecimy sobie na jeszcze jedno pole. Ile nam tego poszło? 67%. Dobrze, że w sumie załadowałem do końca. Chociaż jakbym nie załadował, to i tak najprawdopodobniej by to wystarczyło. Tylko że tam znowu będą górki i tam na tamtym jeszcze jednym polu to trzeba będzie znowu jakoś tak jeździć śmiesznie, żeby nam tego po prostu wystarczyło, prawda? Tu akurat drogą asfaltową będziemy sobie jechać, to będzie szybko.
A nie po tych polach się tłuc. Tak jak tam sobie jechaliśmy, no zdążymy jeszcze przed tym samochodem. Nawet na spokojnie bym powiedział. Ale powiem wam, że ta kierownica to jest coś pięknego. No wcześniej jak grałem bez kierownicy, no to mi pasowało na klawiaturze, ale się przestawić z klawiatury na kierownicę i grać sobie na kierownicę w ogóle w każdą grę, w którą gdzieś macie sterowanie jakimś pojazdem, który ma kierownicę, to jest naprawdę rewelacja. Bo jak wczoraj jeździłem crossem w odcinku właśnie z postępowego, a gdzie my mamy jechać teraz jest dobre pytanie. To jest nasze, kurde, gdzie jak ja wam to pokażę teraz? To 110 jest nasze pole, dobrze, o tutaj o prosto. Jak golfem kiedyś jeździłem, to wam pokazywałem te pola, tylko że już na tylu tu mapach człowiek gra, że się powoli gubi, bo na jednej mapie masz w tą stronę skręcić, na drugiej masz w tą i powoli właśnie tak wypadam z rytmu. Jeszcze muszę nagrać ten odcinek z prezentacji, to może gdzieś tam do 24 się wyrobię z tym wszystkim ekspresowo, powiem wam, bo dzisiaj live'ik troszeczkę szybciej był skończony, też później zaczęty, bo tak naprawdę ten YouTube ukraca zasięgi, powiadomień nawet o live'ie nie było, dlatego odpalaliśmy go chyba parę razy. Także nie polecam tego serwisu. <laughs> W ogóle nie wolno wymawiać, no. Nie wolno wymawiać, wiecie, tego. Przez co macie ferie teraz takie. <laughs> Ze względu na to, że w ogóle filmy są demotyzowane, nie można zarabiać na filmach, jeżeli to się powie. Skracane są zasięgi, jeżeli się to powie, bo ja tak miałem, wiecie, miałem w tytule live'a tam, <clears throat> że to i to w Polsce, jak to akurat weszło do Polski, no i po prostu mam ten żółty dolarek i nie mogę zarabiać na tym filmie i jest zablokowany w co niektórych krajach. <laughs> Także to jest głupota, że nie wolno powiedzieć nawet nazwy tego, bo od razu gdzieś tam te filmy mają skracane zasięgi, żeby jak najmniej osób o tym usłyszało. No przecież tak każdy praktycznie o tym wie, bo w telewizji o tym trąbią. To jest też dla mnie niezrozumiałe czasami, te zasady YouTube'owe. No i tak jak mówiłem, tutaj jest akurat ta górka. To też będzie troszeczkę ciężko z tym podjazdem. No tak, tak jak mówiłem. I tego nawozu nam pójdzie naprawdę bardzo dużo na ten kawałeczek jeden. Żeby nam starczyło na całe pole. 64%. A nie, bo to wolniej idzie, jak się powoli jedzie. To elegancko. To jednak nam nie idzie, tak jak wcześniej wam tłumaczyłem, tylko idzie tak bardziej, tak lepiej. Tak lepiej. Dobra, w dzisiejszym filmie mordy to było na tyle. Ja się z wami żegnam z jadącego ciągnika. Widzimy się dzisiaj o 18 na streamku, jeżeli ten odcinek jest o 15. Jeżeli ten film jest o 12, to o 15 jest wydana 30, także też zachęcam do pobierania. Nie jest to moja 30, ale zachęcam do pobierania, bo to tam Kaspra jest, także wiecie. Także co? No na razie.